Zdjęć jest wykonanych w okolicy naszej stacji. To są okolice. Spotkania z młodzieżą mają taki swój charakter i człowiek sam się może trochę nauczyć o sobie, ale też myślę, że sam pobyt na stacji jest pewną misją, która nie kończy się z powrotem. Chyba warto jest mówić, warto jest mówić o tym, warto jest mówić o Antarktydzie. Wyprawa trwała ponad rok, więc wiadomo, były lepsze i gorsze chwile. Wyprawa, taka wyprawa jest zorganizowana co rok, żeby utrzymać ciągłość działania stacji. Organizowana jest przez Zakład Biologii Antarktyki. Każdy może składać tam podania o pracę. Ludzie z, z tego zakładu dobierają wyprawy już według własnego uznania, według pewnych wytycznych. Bywały, bywały ekstremalne sytuacje, które wywierają niesamowity wpływ i to, tego się nie, zapo- nie zapomina, myślę, że do końca życia. Ale też było wiele takich bardzo pozytywnych wydarzeń, gdzie spotykało się ludzi, którzy swoją osobowością potrafili również wywrzeć wpływ i motywować do działania. To są znajomości, które chyba się nie kończą.
Kościerskie dzieci są wdzięczną publicznością?
No te były wyjątkowo wdzięczne.
Widzieliśmy, że zarzuciły pana pytaniami.
No tak, ale w sumie nie dziwię się i wolę, żeby zarzuciły pytaniami, niż żeby ich to nie interesowało.
Co ich najbardziej interesowało? Widzieliśmy, że zwierzęta wzbudziły duże zainteresowanie.
Też to zauważyłem. Mnóstwo pytań właśnie o zwierzęta, o pingwiny, o foki. No to jest chyba dla dzieci najbardziej widowiskowy temat.
Wiemy, że w tym roku szykuje się pan na następną podróż. Proszę nam o niej opowiedzieć.
Tak, to jest taka wyprawa naukowo-stażowa, wyprawa żeglarska na, na Grenlandię. Cała wyprawa trwa od maja do września. Ja będę brał udział w jednym z etapów wyprawy, który będzie w, który odbędzie się w, w lipcu już na samej Grenlandii.
Czyli podróże to już jest taka etatowa pasja.
No tak, tylko że na te podróże trzeba zbierać pieniądze, więc etat mam inny. Nie jeździłem, bo było zbyt dużo śniegu i żeby pojeździć na łyżwach, trzeba by było to wszystko odśnieżać, nikomu się nie chciało.